Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Mateusz, a to jest Drug Dealer Simulator 2, następny odcinek. Trochę po dłuższej przerwie, ale niestety nie było mnie w domu przez cały tydzień, tylko gdzieś na południu Polski, ale już wracamy do gry. A więc tak, mamy porozmawiać z Markusem tutaj, mamy misję fabularną, więc idziemy. Tu nam się suszy, tu nam rośnie, więc na to trzeba poczekać.
Okay, great. Now you can go and visit Lonzo to talk about expansion. I'd go change if I were you. You look like shit.
A ty jak wyglądasz?
Oh yeah, take these amber gemstones and sell them to Helen on your way out.
Weź te bursztyny i sprzedaj Helen w drodze do Lanzo.
Always some extra cash will come in handy.
Tak, a bursztyny na plaży żeśmy znajdowali. No tak, gotówka zawsze nam się przyda. I pięknie. Poziom kartelu 2. Idziemy do tej szafy zobaczyć. O, tu już nam wyskoczyło 400 metrów. Ale ja chcę tak to zobaczyć. Kurde. Odbierz pieniądze Lanzo, odwiedź Lanzo w jego biurze. I technologia kartelu. Pomyśl o przebraniu się, porozmawiaj z Helen. Dla mnie to powinno cały czas to być wyświetlane, ale... O, no nie da się. A może przy okazji posprzedajemy. Mamy trochę towaru na stanie.
Oh yeah, the clothes collection.
O, bursztyn jest.
You can dress up and access your collection from any wardrobe on the map. Clothes are not just for decoration, but they also affect your stats, the size of your inventory, as well as quick access slots.
Nie no, wcale tak źle nie wygląda nasz chłop.
Besides cosmetics, you should also dress accordingly to your play style and current pursuit task.
Dobra, dawać tu plecak. I nam się tutaj sloty powiększyły. Bardzo dobrze, bezrękawnik. Zręczność plus 1, komfort plus 1, koszulka. Ale bluza. I też nam się 4 sloty powiększą. Bierzemy to. Nie bierzemy. A jak to zaraz? Dobra, tak się to robiło. Ale za to mamy plus 2 do podejrzanego. Ale to nic. Na razie jest początek, więc spoko. Spodnie sportowe też 2 sloty dodają. Tak samo zwykłe spodnie. Odporny na ukąszenie węży. Węży? Mam nadzieję, że dobrze to jest przetłumaczone. No ale jesteśmy na wyspie tropikalnej, to może faktycznie te węże będą. Plus 10, plus 10. No to tutaj lepsza zręczność jest.
Zręczność plus 4, dobra. Takie spodnie, tylko te trzeba oddać. I te założyć. Klapki, klapki, trampki. Zręczność plus 15, dobra, zamieniamy. No. Już trochę lepiej, nie? Co to jest tutaj? Ukryty slot. Aha. Przedmioty zostaną znalezione. Nie. Znacznie obniża szansę, że umieszczone w nim przedmioty zostaną znalezione w trakcie przeszukania lub rabunku. O. Mogę cyknąć pieniążki tam? Nie, nic tu nie mogę cyknąć na razie. Może tak. Dwie pieniądze. Dobra. Siedzi gitarka, to załatwione i porozmawiaj z Helen, ale zanim porozmawiamy z Helen, zejdziemy tam na dół i umówimy sobie klientów, żeby przy okazji coś zarobić, nie? Bo to w tym chodzi przecież wszystkim. Gdzie to było? Telefon, tak? Dobra. On chce Maryśkę. Umów teraz, dobra. Umów teraz. Ten też chce Maryśkę, umów teraz. Wszystkich umów teraz. Dobra. Tylko jak to teraz się sprawdzało, kurde, kto ile chce tego? Wiem, że ktoś tam chciał 4. Dodaj. Dobra, zapakuj weź, ale... Ja pierdzielę, ale jak to teraz tutaj się patrzało na to? O, tak. Dwie czwórki, dwie dwójki i jedna trójka. Czyli została nam jedna trójka, jedna czwórka i dwie dwójki. Dobra. Mogłoby to wyświetlać się tutaj przy okazji od razu. Wybierz substancję. Tak, jedna czwórka jeszcze. Dwie dwójki i jedna trójka. Może weźmiemy sobie po jednym gramie. Jeszcze tak zdyszkę. To mamy tyle woreczków? Mamy 114. Dobra, zapakuj i weź. Cyk. To lecimy. Tu ile jeszcze czasu zostało?
6 minut. Jeszcze zobaczę tylko jedną rzecz. Dziś na 20. Dobra, bo już myślałem, że następny dzień nam to przerzuci. I będziemy szli do Lanzo. Jeszcze bursztynek trzeba będzie zebrać. Dobra, póki jasno, to lecimy. Tak przy okazji, jak mnie nie było przez ten tydzień, to zauważyłem, że jakiś patch wpadł nowy. 2 giga. Jakieś błędy do naprawienia były. Najwidoczniej, o których nic nie wiem. No ale dobrze. To są na dobre to wyszło. Czemu się stamina nie odnawia? Dobra, tam jakaś podpowiedź była. Ja idę zobaczyć ten bursztyn, czy on gdzieś tu leży, żeby jeszcze więcej zarobić u Helenki. Ale na razie tu nic nie widzę. Dobra, już klienci przyszli. A gdzie są te bursztynki? Kurde, leżały tu w demie. W tej części. Dobra. Nie ma co tu kombinować. Może się pojawią później. Tu gdzie mamy naszych tutaj klientów? Wszystko tutaj w okolicy. Tu dwóch. To lecimy po kolei. Jest taka pogoda niezaładna dzisiaj. Dobra. Tam jakiś znak zapytania jest. Kurczę, ja go odwiedzałem go wcześniej czy nie? Jest jeden chłop. Jimenez.
Hello there. Qué bueno verte.
Czwórka.
Genial, amigo.
I proszę bardzo, 9120 wpadło.
See you later.
No zarobki to są kosmiczne, nie? Za to. Idziemy do następnego. Tu mamy budkę z telefonem. To na pewno nie jest ten. Słyszycie? Kurde, jak śpiewają sobie tu w domku. O jest, tu się schował chłop.
Buenos días, amigo. You got the
Buenos dias, amigo. Dwójka. Cyk.
All right then.
Załatwione. Idziemy od razu do Helenki.
Te veo luego.
Żeby nie marnować czasu potem.
Genial, amigo. Ah, por cierto, si alguna vez necesitas más dinero, busca piedras de ámbar en las playas.
Jakby znalazł jakiś bursztyn, odwiedź mnie. Dobra, dobra.
Puedo comprártelas. También te compraría cestas hechas a mano.
Mamy bursztyn akurat. Odblokowujesz nowe przepisy.
Nunca son suficientes.
Jakie przepisy? Z bursztynu? Dobra, sprzedaj. Bursztyn max. Ile bursztyn chodzi? 1800 zł za element. To ładnie to. Ale chcę max, tak. To łącznie 5400. Dobra, to przy okazji możemy go zbierać przecież, nie?
Pasa cuando vuelva a tener más material.
No.
Estoy segura de que encontrarás algo para ti.
Na razie. Kup sobie bazie. Lecimy dalej. Ja chcę zobaczyć, co ten znak zapytania on tu robi. Jest niby tu. Ale ja tu nic nie widzę. O co tu z tym chodzi? To jakieś ukryte rzeczy są? No nie wiem, może później to się odkryje. Dobra. Następny klient. Tu stoi. Sprzedawaj różne przedmioty handlarzom, aby zarobić więcej pieniędzy. No tak. To my o tym wiemy. I tu też następny znak zapytania.
Okay, now listen up, huh? As that's a good one. To help yourself finding stuff around, try using the EnviroSense.
O, no ja cały czas używałem tego zmysłu percepcji.
Push that button, and it will mark various points of interest around you. Will come in handy later, I promise.
No, użyłem. O, jest ten znak zapytania. Ale co to zrobiło się tu?
All right, kids, it's past bedtime. Not for you, of course. You the bad criminal motherfucker.
Ej, jak spanie?
I mean, the clients.
Tego nie ma w planie tu.
Now take your time to prepare yourself for the next business day.
Hey, you're not a cop, right?
Stock up on supply, produce more dope if you need to, plan your strategy.
Aha, czyli klienci o tej godzinie już śpią o 21. Śpią.
When you decide to trade, find a bed to sleep over to the morning.
No nie robią zakupów. Więc ja podbiegnę.
Nights are also the perfect time for smuggling, looting, break-ins, and sabotages.
Ale to mnie ciekawi, to jest ten znak zapytania. O co tu chodzi do...
But we'll get to that part later.
Kurka wodna. Coś tu nie działa. Co tu jest? Jakaś barka. Zapłać za podróż 50. O, to nas przerzuci na drugą stronę. Fajnie, a tu jeszcze drugi był chłop. Zapomniałem.
Right on time.
Czwórka. Right on time, dokładnie. Dobrze, że oni po tej 20 nie znikają.
Good.
Good, good. Bursztynków też nie widzę.
To ty? To ty.
You're here.
I'm here. Dokładnie.
Nice.
I confirm. 4560 zarobione u niej. A my to sobie schowamy na dół. Ty to może jak jest 21, to skoczymy się przespać. I do tego Lanzo pójdziemy, żeby nie okazało się, że on w nocy nie przyjmuje. Daleko nie mamy. Tutaj przez wodę. Nic mu nie jest, nie. Tylko staminę traci. Można się utopić. Jakby ktoś próbował. O, i tu coś jest zaznaczone. Widzicie, nie? O. Gdzie jest mapa? A tu na mapie nie. Jakby tu coś miało być, ale nawet nic się nie podświetla. Ale mi chodzi o te bursztyny. I coś jeszcze się chyba tutaj zbierało. Kurczę, teraz człowiek nie pamięta. O, tu jest coś. Jest bursztynek. Ukończone. Czyli one gdzieś tu są, tylko te znaki zapytania tak są słabo bardzo widoczne. Jeszcze gdzieś? Nie no, już to zabraliśmy. To jeszcze jeden. O. No i widzicie, nie można wyprzedzać faktów. Na razie trwa chyba cały czas ten samouczek. Czyli ten, co był w demie. Więc róbmy to, co nam każą. W tym odcinku będzie spotkanie z Lonzo. Lanzo. Lanzo. On tam nam da jakiś pokój chyba do spania. Więc będziemy mogli tam spać. Trzeba będzie tutaj wracać za każdym razem. A jak tam nasze roślinki? Ja tylko sprawdzę jedną rzecz. Czy chyba nie sprawdzę? Sprawdzę. O. Urosło, urosło. Czekajcie, wody mamy. To my może jeszcze tutaj sobie załadujemy jeszcze.
Czego nie mamy? Nawozu. Dobra. Czyli tak. Damy tu do suszarki 35. Nie 100, tylko 35. No kurde. Działa. Do jednej suszary. Do drugiej max. Ok. I tak, 17 minut do zrobienia. Nie chodzi mi o to, że jak szybko to się zrobi, tylko czy jak prześpimy nockę, to dalej będziemy musieli czekać, bo to było bez sensu w tym demie. Bo i tak nie możemy spać w dzień i oszukiwać na przykład, nie? Idź spać. Ja rozumiem, jakby się sadziło nasiona i szło od razu spać, żeby oszukać ten czas, ale nie wtedy, kiedy możemy tylko w nocy spać, bo możemy tylko w nocy spać. Aha, dobra, czyli bez zmian. Czyli tak trzeba zostawić grę na 20 minut, czy na więcej, żeby to się zrobiło. No dobra, ale i tak towaru nam nie zabraknie. A kasy mamy 61 tysięcy. Może ani to dużo, ani mało, nie? Idziemy jeszcze do Helenki. Helenka. Kurde, mi się od razu ta gra przypomniała. Farmer's Life. Ale na razie w Kazia nie będziemy grać. Kaziu musi odpocząć. Nie mam na razie weny do nagrywania Kazia. Ale jakiegoś klienta możemy tu ogarnąć w sumie. Tak? Na 5 gram. No mamy dychę w kieszeni. Umów teraz. Ale ja na dziewiątą. Pierdzielę go. No tak, tu na wszystko ładnie pokazuje, kto ile będzie miał do zabrania, ale szkoda, że przy pakowaniu. Albo ja coś po prostu zapomniałem, jak się to robi. Jest nasza łódka w ogóle? Jest. Trzeba będzie też kupić nową, nie? Ciekawe, czy też będzie... Czy będą nam kazali, tak jak w demie, kupić nową łódkę. Handluj. Sprzedaj 3 bursztyny. 5400.
Adiós, amigo.
No, adios, amigo.
Vuelve pronto.
Ale ona nie jest amigo. A nie wiem, jak jest kobieta po hiszpańsku.
Nioch, nioch, a to roch jest. Czy noch? Dobra. Do 9 trzeba się pokręcić. To ja przy okazji jeszcze zerknę na te znaki zapytania, które gdzieś tu są. Jest tutaj jeden. A, zrzuć paczkę. To coś było w tym temacie zrzucania paczek. To chyba dealerów jak będziemy mieli swoich, to będziemy im zrzucać, ale tam jeszcze się świeci. No. Ty, tu jakiś but jest. Takie znajdźki są? Aha, śmieszne. Jak to złapać teraz? Nie, my tam byśmy musieli na ten balkon wejść, ale ciekawe. Co ten znak ma znak zapytania z tymi butami nam sugerować? Nie, na razie nie umawiam się. Chociaż... Dobra. Jak będzie też na 9. Kurde, umów teraz, to teraz nie wiadomo, na którą umówi to. O, i tak chcę piątkę. Umów 9. Pięknie, czyli dwóch będziemy mieli naraz. W tym momencie. O, i od razu tu się pokazała. Albo pokazał. O, jest chłop.
Good to see you, amigo. You got it?
Good to see you too. Piątka. I trzeba będzie znowu z bazy zabrać.
Cool. Good to in business.
11 tysięcy, no, widzicie, za piątkę to jest... Opłaca się jak diabli. Nie, to nie ty. To jesteś ty.
Yes, goodies.
Goodies, goodies. Co jest? A, kurde, za mało. Dawaj tu max.
You're the best. Bye.
I też 11 400. Bye, bye. Widzimy się, mam nadzieję, później. Jak się skończy oczywiście. A my lecimy do tego Lanzo. Ty, a może wykorzystamy sobie tą tratwę. Po co tam latać naokoło? W demie tej tratwy nie było. To będzie szybciej?
Siemanko, płyniemy?
Great day for a swim.
O, płynie. O Jezu, jak tu huczy. Da się jakoś oddalić od tego dźwięku. Słabo, słabo trochę. I dobra, co to za czerwony punkt? Czemu tu, kurde, na tej minimapie jest wszystko zaznaczone, a tutaj nie? Jakiś pies. A small warehouse, czy magazyn mały? Czemu jeszcze jest nieprzetłumaczone? Właśnie, chciałem spytać po drugie. Siema piesek. Small warehouse close. Czyli to jest do kupienia pewnie będzie, tak? Będzie nasz jakiś magazyn czy coś. Obecnie dostępne, tak?
Hey, don't be hasty. We'll get to that.
<laughs> A. Dobra. Znowu coś chciałem za szybko. No. Dobra, tu mamy ten punkt medyczny nasz, a tam jakaś grupka jakichś cieszących się osób. Nie znam tych ikonek.
Great. I was getting worried. Not.
Tu możemy handlować z nimi tak po prostu, jak mamy coś do dania. Tu no, wołające ludziki. Dobre. No też to było w demo. Się zmęczył chłop. Dobra, to zapisali nam na szczęście. To nie ten, to jest.
Well, I'll be damned. Am I old and blind, or is that actually you?
Może tak, Billy, cholera, nie poznałem cię. Co ty tutaj robisz? Co ty tu robisz?
Me?
Nie tutaj.
What are you doing here? I've heard about some drug deal going on with Lonzo. That you?
No tak, po prostu przyszedłem to załatwić.
Hell, listen, we gotta catch up. Do your thing. I'll settle my business with Lonzo after you leave, and then we can meet at my boat. How's that sound?
O, tego w demie nie było. Jasne, cholera stary, co za niespodzianka. Wejdź na jacht Billy'ego, o. To będzie następne zadanie. Wejdź na jacht Billy'ego, odbierz pieniądze Lanzo. No na razie ogarniamy tego Lanzo tu. Rozmawiaj.
Yeah.
Jestem kolegą Markusa, miałem do ciebie przyjść. Ten tam cały czas coś skrobie na tej gazecie.
Right. Nice to meet you, I guess. I'm Lanzo. If you want to do affaires dans l'archipel, you need to go through me. I will help you spread the word, but I'll take a percentage of your income. Questions?
Tak, procent.
Yes, 15% for dealing on my territoire. For now, at least.
15% bierze chłop. Za to, że na jego terenie tu ogarniamy temat. I nam trochę zejdzie potem z tego. Sure.
One more thing. I got your bureau, down the hall, on the left. Make yourself à l'aise.
Telefon, dobra. I łóżko. Tak, co to mówiłem o tym łóżku. Dobroci. Chłopie, co ty za dobroć tu nam dałeś. Miejsce imprez, nowy tag.
Oh my god, I almost forgot about that shit of an office. That's why I preferred to stay in the bunker. Anyway, go out there and earn some money so you can move to a normal place of your own.
No tak, no taki mam zamiar. Zwiększaj reputację w odblokowanych regionach, aby rozwijać swój biznes i odblokować nowe rzeczy. Używaj tagów dialogowych, by pozyskać informacje na interesujące cię tematy. Nie, tutaj do tej pierwszej części tutaj na razie nie ma co porównywać. Zupełnie dwie inne gry są. Tematyka ta sama, ale zupełnie inaczej to jest zrobione. Póki co, jak dla mnie o wiele lepiej. Brak nowych wiadomości. A są jakieś opcje? Nie, nie rób nic. Dobra, idźmy stąd. Gdzie on tą łódkę swoją ma? M. Mapka. A tu ma łódkę. No to od razu może skoczymy do łódki, co? Przejdziemy się tą łódką i zobaczymy, co on ma nam do powiedzenia. I na tym może dzisiaj zakończymy. Tu jaki jacht, jebany. No to chyba ten jest jacht, nie? Stwórz ofertę na archipelagu. No dobra, ale to musimy mieć trochę więcej tego towaru. Trzeba będzie znowu zasadzić i mu oddać część. Tak ze 100 gram myślałem. A jeszcze czekam, aż mi się tu odblokuje ten sklepik tutaj, co kiedyś był. Co można było kupować różne rzeczy. Ale dobra. Idziemy na ten jacht. Do sklepu podejdziemy później po ten nawóz. Kupi się go trochę więcej, trochę wody się kupi teraz nas, kurde, pierdziele. Teraz nas stać na to. Wejdziemy. Jacht księgowego.
O, jacht księgowego. I co, już? Już? Gdzie płynęliśmy? Kurde, jaką willę sobie, stary.
You ready?
Zaczynaj.
Come on, follow me. Okay, let's go then.
Prowadź. A gdzie my jesteśmy w ogóle? W którym miejscu? A tutaj, z tej strony tej wysepki. No to żeby nas potem odwiózł z powrotem.
<laughs> Let's see how your knees are after all those years. How long has it been, huh?
Wiedział, że to tyle potrwa, to jednak bym się w przyszłym odcinku skusił to zrobić. Ale niech już będzie.
Okay, here we are. Welcome to my home. Let's go upstairs. We'll sit and talk on the balcony.
Na balkonie, tak, na balkonie. Nie no, willa elegancka. Jeśli będą takie wille do kupienia, to coś tam wpłacaj pieniądze, tyle przeczytałem. A, no to dobra, bo to jest join meeting. No to może w przyszłym odcinku dołączymy do tego. Jeśli gra dała taką możliwość, że możemy na razie sobie tu pochodzić, no to dobra. To ja dziękuję w takim razie wszystkim za oglądanie. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę, suba, komentarza. Trzymajcie się i widzimy się jutro w następnym odcinku. Cześć.